Strategia to punkt odniesienia dla wszystkich kluczowych aspektów zarządzania. W wielu organizacjach strategia to dokument dla wybranych, leżący w szufladzie albo gdzieś w zakamarkach serwera firmowego. Dobrze przygotowana strategia daje ludziom pewność, że to, co robią, jest zgodne z celami firmy, jest tym, co powinni robić, określa priorytety. Dobrze przygotowana strategia angażuje ludzi. Jest samym procesem i dokumentem, który powoduje, że ludzie stają się częścią pewnej przygody, są zaproszeni do udziału w przygodzie, która pasjonuje ich, która wyzwala w nich energię, która wyzwala w nich to, co najlepsze. Dobrze przygotowana strategia to biznesowo uzasadniony kierunek działania i jednocześnie przestrzeń dla ludzi do tego, żeby wypełnić ich twórczo, z poczuciem odpowiedzialności działaniami, które będą do tej strategii prowadzić. Właśnie takie procesy prowadzę, właśnie takie dokumenty tworzę w ramach projektów z moimi klientami. Zapraszam do współpracy.